Ale troszkę... Serio? Nie! Co? No cześć, tu Kasaya, to Kangurek Kao. Zaczynamy! Kontynuujemy sobie naszą rozgryweczkę i zobaczymy, na czym ja to skończyłam, bo teraz już nie pamiętam. Co tutaj się działo? Tu jakoś się podglądało, czy nie? Chyba nie. Ale dobra. Okej, na rzecznym torze i w Małpim Parku. No dobra. O, śmiesznie biega. O, tu jest runa. Tak w sumie pobiegłam po prostu przed siebie, ale tutaj widzę, że się pojawiła. Okej, możemy sobie tutaj wejść w takim razie. No, wchodzimy. Ile razy będziecie pytać? Jesteśmy zdecydowani. Okej.
Hej, tu nie wolno wchodzić!
Jak to?
Pokaż przepustkę!
Jaką? O, Ed. Będziemy się... Ła! Co tutaj? A, okej. Czemu mi nikt nie powiedział? Okej, możemy teraz pominąć.
Hej, tu nie wolno!
Nie wiedziałam, że będziemy przed nim uciekać. A! Przed nim uciekać. A! O nie, jeszcze ominęłam skrzynki. Nie za szybko on trochę... O, zaś ominęłam. Nie za szybko on trochę ucieka? Znaczy biegnie? Znaczy nie. <laughs> Toczy się? O nie! Okej. Tu się coś zapadnie. A jednak nie, to po prostu chyba jakaś uszkodzona winda. Boże, na to trzeba wskoczyć. O, bajabongo! Boom. Wow! Co on tutaj robi? A! A! W sumie on wygląda jak ten Ed. Okej, dobrze, że tutaj trochę serduszek było. To nawet aż tak nie poszło źle. No dobra, to chyba musimy tutaj lecieć przed siebie.
Nie, tego się nie da rozwalić. Okej, a co tutaj jest? Okej, myślałam, że jakieś ukryte przejście. Wciśnij X w pobliżu latających haków. Okej, a X to jest okej. Ej, co? Coś poszło nie tak. Dobra, idziemy jeszcze raz do tego kraba. Niech nam wytłumaczy. Po prostu. Najprostszymi słowami. Okej. <laughs> Okej, dobra, po prostu nie mogłam skoczyć i rzucić haka, tylko no, stojąc na innej platformie. Dzięki za beczkę wybuchową. Dzięki, dzięki. O! Dawno nie było tego ognia. To coś tutaj będzie tak jakby do podpalenia? Okej. O, serduszko. No, elegancko. A my już nie no właśnie, miałam mówić. Czy my już przypadkiem nie będziemy mieli serduszka kolejnego. Dobra, czy my tam mamy iść, czy tu? Okej, to jest runa. Ale to chyba nie przeskoczymy, co? Tak jakbyśmy musieli tutaj zrobić coś najpierw. Chociaż boję się, że nie wrócę. Chociaż tam chyba nie ma co zrobić innego. Czyli tak jakby musimy tam iść. Nie mam słów. <laughs> Nie mam słów. A ile mam w ogóle żyć? Gdzie to piszę? 6. No to tak bez szału. Okej, dobra, teraz się złapał tego, co trzeba. Okej, i teraz sobie jak zwykle nos mnie swędzi, tylko zaczynam nagrywać. Mam normalnie uczulenie na nagrywanie. <laughs> O, tutaj coś jest. Patrzcie, ja to normalnie... Okej, tylko tam nas prowadzi dalej. Ja chcę tam przejść, bo ja nie wiem, czy tam czegoś nie będzie. Czy tylko to?
No kao, ty! Co ty to? Okej, dobra, teraz zaś zaryzykowałam. Ej! Tego nie widziałam wcześniej. Ale co nam to dało? Że co? Do czego to jest? Czy coś tutaj jest? Nie no, chyba nie. Co ten przycisk tutaj? Aha, tutaj się coś otworzyło. Okej. Studnia. A tutaj coś jest? Co to za otwarta skrzynia? Jakaś oszukana? Pierwsze widzę coś takiego. <laughs> Okej. Tego trzeba tutaj od razu <gasps> sprać. No i co ty robisz, Kao? No bo co ja robię? Już nie wiem sama. No, puszczaj! Bierz go! Dalej! Dalej! Okej. Dobrze. Co właściwie mam zrobić? Tylko ich tutaj... Okej, no, bo jest 4 na 10. No dobrze. Oni biją! Halo! Ja nie chcę tym obronić. Boom. Jeszcze mało piszonie, ty wstrętny, ty. Dawaj serduszko, dawaj. O, dziękuję. Jakoś nie umiem sobie poradzić z tymi ich mango czy czymś tam. Nie wiem, czy oni to rzucają. A nie, tymi durianami, dobra. No, może starczy już, co? Dobra, to była zamknięta. Ale tamta i tak dalej uważam, że była oszukana. Co jest? Tu się jakoś coś robi? Czy tak do skończenia życia? To jest. Nie kumam, czy coś się coś zbugowało? Nie, żebym jakaś zszokowana tym faktem była, ale...
W ogóle tak jakby żaden czas nie leciał. Nie wiem, co tutaj jest grane. 16? Okej, teraz. Dobra. Niech im będzie. Wracamy. Co z tą skrzynią? Ale jest otwarta, no. Tą skrzynię podstawili, ewidentnie. Okej. Co teraz? Tak. Tu, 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 tu. No. Dobrze. O! Dobra, to już nic. Tu nie wiem, czy coś mamy zrobić. W sumie nawet nie wiem, do czego to było. Ale dobra, lecimy już przed siebie. Tu chyba nic. To tak jakby tędy mamy schodzić? O nie, to jest jakaś ślizgawka. Nie! Znowu on! O, jakieś okręgi.
Odejdź albo pożałujesz!
A! A! Tu się da jakoś przyspieszyć albo coś? Chyba nie. Ale powiem wam, to coraz bardziej kangurka przypomina. Tego, którego znamy. Albo ja odnoszę takie wrażenie chociażby. O. O. O! Udało mi się. No tego już nie... Aaaa! Szybciej, kao! Wow! <laughs> No tego to się nie spodziewałam. Czy to mi zapisało? Chyba zapisało. Wow, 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 wow. Aj, nie widziałam tego haka tutaj. Myślałam, że tu trzeba przeskoczyć. Okej. Trochę to zepsułam. Ale dobra, jeszcze nic straconego. Okej. Czy tutaj coś jest? Ja to zawsze podejrzewam takie jakieś tam skrzynki na sobie poukładane. Bo czasem właśnie coś tam może być, jakieś przejście albo coś. Dobra, dobrze, że mieliśmy tą kulę ognia, więc mogliśmy sobie to pootwierać. Co to jest za słoik? Czy to się da... O! Rozbiłam to.
O, nawet życie tutaj mamy. Życie, życie jest nowelą. Okej, czyli teraz musimy chyba tutaj się bujnąć, tak? O! Jakoś nie ufam mu na tych takich pytania. Czy tutaj da się wskoczyć? Nie. Dobra, to jeszcze raz. Teraz pewnie spadnę, znając życie. O, było blisko. Ale na szczęście się udało. Mamy jeszcze więcej skrzyneczek. Okej. Zawsze ta bomba musi być, no. Dobra, po jednym trzeba skakać. Czasami tak się buguje i tak jakby bokiem łapie. Tam coś chyba jeszcze widziałam kątem oka, ale... Nie wiem. Au! Ej, zbugowało mi. Chciałam właśnie użyć Y, kliknęłam i był dźwięk tak jakby do animacji, ale nie było animacji. Życie, życie. W sumie to było teoretycznie ciężej do znalezienia niż to ten taki zwój. No bo tam było ewidentnie coś ukryte przez to, że trzeba było podpalić. A tutaj było takie, że tylko trzeba skoczyć, ale łatwe do przeoczenia. Zdecydowanie łatwiejsze. Jest tym, jak to się nazywa? Ten. Durian, o. Gdzie jest tym durianem?
Chyba Jayabaya niedawno tu był.
Na to wygląda.
Ale fajny fotel miał.
Idź dalej. Może go złapiesz.
O, runa.
Jasne, już lecę.
Spoko. Przyda się. Czyli co, tutaj mieliśmy otworzyć w takim razie, tak? Ale jeszcze się rozejrzę, czy coś tutaj czasami nie... Aha. Aha. Bo tam jeszcze ta rura mnie korci, żeby do niej skoczyć, ale nie wiem właśnie... Tylko tak jakby tutaj miała iść, nie? Tak oficjalnie. To może do tej rury najpierw skoczymy?
Okej. Chyba nie? Kurczę, trochę się boję. Gdzie to? O, okej. Tu mamy A. A, to my jesteśmy tutaj, gdzie ja coś kątem oka widziałam. Coś tam mówiłam, że mi coś błyszczało, ale postanowiłam się nie wracać. No dobra. Czy ja tu mogę skoczyć? Mogę. Szkoda, że kamerę się nie da odwrócić. No dobrze. Czyli to już mamy wszystko załatwione w takim razie. Tak mi się wydaje chociażby. Okej. Trochę mamy tych dukatów, jakby nie patrzeć. Także będziemy mogli sobie coś te serduszka pokupować. Spokojnie. O nie, znowu on. A. Co on tak wolno się wybił? Dziwnie. W dwójce tak było bardziej dynamiczniej, nie? O, <laughs> poświęciłam życie, żeby zdobyć życie. Spoko. Teraz pewnie już stracę, nie wiem, motywację. I będę co chwilę ginąć. Mam nadzieję, że nie. No, jeszcze jakieś tutaj kolce, no nie. No, jeszcze więcej kolców. Jeszcze jakaś rozdymka, czy co to tam jest? Ja cię kręcę. Jak tak patrzę na minę tej małpy, to chyba też nie jest zbyt zadowolony z tego, co robi. A. Nie! Nie! Co? To było jakieś takie kurcze. Nie umiem szybciej biegnąć. Prosto do wody, prosto do wody. 7 życiek tylko zostało. Ej, ubywają te życia, czy nie? Bo teraz trochę nie jestem przekonana. Dobra, kolczatka. Kolczat? Nie, jak to się mówi? Łej! O! O!
Wow. Kurczę, to jest trochę ryzykowne, co ja robię. Ale troszkę... Serio! No i nie wiem, czy te życia mi ubywają, bo teraz w ogóle nie widziałam, ile mam żyć. Nie pokazało. Strasznie wolno się wybija. Dobra. To już za nami. Co jest? Czemu się nie złapał? Halo? Nie da się tak jakby nadgonić tego. No. Teraz będzie wyskok. Teraz zaś te kolce. Skok. Tu jest coś to. Tutaj są te. No czemu nie łapię? Trzymam tego X-a. Halo. Okej, dalej mam 6 żyć. Więc trochę... Aha, chyba że to mi ubywa jedno serduszko. Bo teraz w sumie nie zwróciłam na to uwagi. A teraz mam wszystkie, więc może na tej zasadzie faktycznie. O nie, zapomniałam o tych kolcach. Okej. Rozdymka, która robi hop. Teraz znowu hak. O! Okej, trafiłam. Podwójny skok ewidentnie tu musi być. Tego dukata tutaj też znowu ominęłam. No! No. Okej. Uff. Co jest? Okej. W sumie nie wiem, po co ja w ten dzwon biję. Jakoś tak z przyzwyczajenia. Dobrze, co tutaj się dzieje?
To wygląda na gabinet kierownika. Może on mógłby mi pomóc.
No może. Tu jest jakieś... O! Patrzcie, chyba pierwszy raz mamy napis, albo drugi może. No dobra. Tu jest jakiś hamak. Nie? Halo? Okej, tutaj jest do podpalenia.
Okej, udało się teraz. Ej, dziwnie tak bez muzyczki. A! Te bomby, no. No dobrze. Dobra, tą skrzyneczkę też jeszcze bym tutaj... O! Chętnie przygarnę. Dobra, czyli musimy sobie tutaj teraz skakiwać na górę, tak? O, tam jest coś... Tędy? Chyba tak. No nic innego tutaj nie ma. To jest jakiś krabik uwięziony. Co tutaj jest? Jaya Bomb. Okej. Hej ty! Dzięki, leniwa, bezużyteczna małpa. Nie żadne zwierzątko. Jak śmiesz? Będziesz miał okazję do zemsty, przyjacielu. Och, jaka to będzie rozkosz, jak zawsze. Trochę mi się śpieszy. Jak się dostać do tego? Jak się stąd wydostać? Otwórz drzwi. Prosto i na temat, no co tu więcej mówić. Czy coś tutaj jeszcze mamy? Chyba nie. Okej. Metamorfoza. Oj.
Wygrałem! Stąd nie ma ucieczki, ty!
O nie, czemu pisze guba, jak to jest Ed? Co się boi małego krabika? Bu, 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 bu. <laughs> Okej. Dobra, no to co? Chyba będziemy kończyć ten odcinek w takim razie. Bo już jest 20 parę minutek. To będzie taki troszkę krótszy najwyżej. Coś tutaj macie? Nie, nic nie dajecie. No dobra, a w następnym sobie pójdziemy... Gdzie to mamy iść? Brawo. Na rzecznym torze, ale tam byliśmy. I w Małpim Parku. Okej, czyli do Małpiego Parku będziemy się w takim razie potem kierowali. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo zachęcam. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!